Jak pewnie wiecie, do Minecrafta istnieje plugin ze sztuczną inteligencją dla osób, które nie mają ziomków do gry w Manhunt. A jak pewnie wiecie, sztuczna inteligencja jest mądrzejsza od człowieka, dlatego w tym filmie musiałem zabić ową inteligencję, ale nie była to jedna sztuka, tylko było ich 50. A w dodatku owe roboty potrafią stawiać oraz niszczyć bloki, robić watery, potrafią się budować i tak dalej. Ale żeby było mi raźniej, do wyzwania zaprosiłem mojego kolegę TymonYolo. A jeszcze wspomnę, żebyście zostawili suba z dzwonkiem, ponieważ dużymi krokami zbliżamy się do liczby 400 subów, a mi na tym bardzo zależy.
I tam jest statek, dobra, ja do niego lecę, dawaj, leć po drewno, to leć po...
Serio? Dobra. Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Nie no, leć po drewno, nie marnujmy czasu, leć po drewno.
Lecę po drewno, ty tam statek zlutuj.
Zrób nam po kamienne tulsy, zrób nam po kamienne tulsy, nie?
To zbieram drewno.
Chyba się zaraz utopię.
Nie rób tego, nie top się.
Okej, mam szczerze jakieś, mam jakieś beznadziejne itemy. Uwaga. A.
Kraftuję 2 kilo, nie, kraftuję 1.
Co jest? Dobra, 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 dobra. 13 żelaza i 2 złota. Dobra, dobra, bier to.
Co jest? Dobra, dzięki.
I jeszcze bier to.
Dzięki.
W sumie to nie wiem, po co ta siekiera kamienna, ale dobra, nieważne.
Dobra, lecimy dalej. Tak więc, żeby mieć jakiekolwiek szanse z robotami, pozbieraliśmy jeszcze trochę bloków, żeby móc się podbudować. Jednak nie mieliśmy za dużo czasu, ponieważ od razu przyszli. Ale to za chwilę, ponieważ sponsorem dzisiejszego odcinka jest Hostgier, czyli hosting serwerów dla graczy, bez lagów i spadków TPS-ów w Minecraft od 15 zł miesięcznie, co stanowi dobry stosunek ceny do jakości. Backupy w chmurze, stabilna rozgrywka i systemy anty-DDoS. To wszystko oferuje nam Hostgier. Stwórz własny serwer w tani, łatwy i co najważniejsze bezpieczny sposób i graj ze znajomymi, a w razie pytań skontaktuj się z supportem, który ci pomoże. Sprawdź Hostgier z linku w opisie. To dobra, ogólnie to już są tutaj łowcy nasi.
Idą! Płyń!
Jezu.
Łódka!
Łódka, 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 czekaj. To...
Oni gonią ciebie, ja zrobię łódkę! Oni gonią ciebie, ja zrobię łódkę!
No rób łódkę, rób łódkę, ale zapierdzielają, co jest? 50 ich jest. Ej, dobra, ja chyba... Ja ich tak mogę...
I dobra, bo gonią mnie dwóch, goni mnie dwóch. Ja ich zabiję.
Dawaj, robisz łódkę. O kurde, ale dostałeś łódkę.
Co jest?
Co jest, oni ci zabijają?
I dobra, chłopie! Dobra, wsiadaj do łódki, wsiadaj do łódki, wsiadaj do łódki!
Dobra, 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 wsiadłem! O kurde, co jest, co ty robisz? Dobra, jest!
Dobra, jak to wygląda?
Uciekliśmy!
Jak wygląda sytuacja? O kurde!
Bardzo daleko od nas są. Są bardzo daleko od nas. O, mamy ląd.
Musimy zdobyć jak najwięcej drewna.
Ej, mamy ląd, mamy ląd.
Co? Ej, są! Są!
Łódkę. Ej, chodź do mnie szybko.
O stary!
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie, dobra, nie!
Mam łódkę.
Uwaga, bo szkielet.
Co jest? Przyleźli tu, dobra. No uciekaj! Uciekaj, uciekaj, dawaj. Uciekamy! Uciekamy! No uciekaj! Chodź tu do mnie! Człowieku, wszyscy na ciebie lecą.
Dobra. Nie, trzeba ich rozdzielić, trzeba ich rozdzielić. Tylko żebyśmy nie zginęli. Sobie damy radę w sumie, nie?
Jest! Zabiłem jednego! Dobra, zabiłem jednego.
Dobra.
Dobra.
Jest ich już tylko 49.
Ale oni
Piramida, właśnie o tym mówiłem, mam super pomysł. O kurde, ja jedzenia nie mam!
Mnie ogólnie ciągle gonią, ale ja mam plan, co ja zrobię. Tylko potrzebuję się od nich oddalić. Ej, dobra, oni tam
Chodź, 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 chodź tu, chodź tu!
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Stary, ja nie mam bloków, ja nie mam, znaczy nie mam jedzenia.
Ja mam ledwo jedzenie, dobra.
Jem, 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 jem.
Mam kobla, mam kobla! Dobra, biją mnie.
Ej, uciekam, bo oni ma... Trzy serca, trzy serca mam.
O kurde, to czekaj,
Weź ich ode mnie, trzy serca mam. Dobrze myślałem.
Statek mam!
Szybko.
Statek mam! Ej, dobra, płynę pod wodą, mam statek. Kolejny.
Szybko, szybko, szybko. Dobra.
Patrzę, błagam jedzenie jakieś. Jest!
Dobra, oni nie mogą mi wejść pod wodę.
Pszenica! W cholerę pszenicy, oni nie mogą pod wodę iść. Nie mogą pod wodę iść. Dobra, płynę, jestem w łódce, jestem w łódce.
Ja
Kurde, ale biją.
mam dwa serca.
Nie wiem, jak Dexy sobie z nimi poradził sam.
Wsiadam do łódki. Nie zdążę wsiąść do łódki.
Dobra, biją mnie. Ja będę ich bił z miecza w sumie. O kurde, ale hity. Co jest?
Dobra, uciekłem. Uciekłem na łódce, uciekłem na łódce. Okej, podaj kordy, podaj kordy, podaj kordy.
Więc jak widzicie, nie szło nam za dobrze. Jednak w pewnym momencie odkryliśmy błąd, a mianowicie roboty zaczęły być bite przez moby.
Stary, ej, oni biją mnie z pięciu kratek, nie?
Patrz na to, patrz, co? Aha, dobra. Co jest? Co się tutaj dzieje? Oni giną przez zombie, co jest? Dream tu jest zamknięty jakiś.
Ej, dobra, jest git, bo zabiłem już ich czterech.
On ginie od pająka. Co jest? Ale horda! Ale horda mnie bije, co się dzieje?
Gdzie ty jesteś? Ja idę po piramidę, ryzykuję i idę to zrobić.
Widzę cię, widzę twój nick, widzę twój nick. Siema. Co jest? Oni mnie dobijają, dobijają mnie. O kurde. Dwa serca. Dobra, ucieknę im, na chillu.
To...
Dobra, żyję, żyję. 2,5 serca mam.
Dawaj do wody, do wody, do wody, chłopie, do wody.
Wiem, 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 wiem.
Drzwi skraftuj. Ja mam, chłopie, TNT, można to bardzo dobrze.
Łódką polecę, łódką. Dobra, dobra, walę łódkę. Uciekłem.
Bardzo dobrze to można wykorzystać.
Dobra.
Złote jabłko mam.
Ale ja miałem loła.
Dwa diamenty, dwa diamenty!
Co jest? Pięciu mnie. Full focus na jednego. Mam na jednego fokus. Jest! Zrobiłem jednego. Co jest? Jaka rzeź? Dobra. Mam fokus na kolejnego.
Zabiłem kilku, zabiłem chyba...
Dobra.
Ja już pięciu zabiłem ogólnie, dobra.
Dobra. Kolejny.
O stary, jak to musi wyglądać ta walka? Dobra, ale został jeden, pyk i zabity.
Jest! Dobra, ile jeszcze? Jezu, dużo ich jeszcze.
Stary. Ale dobra, ja już zabiłem ośmiu łącznie. Patrz to, widzisz te niki?
No kurde, widzę.
Widzisz te niki tam?
Co jest? Ej, dobra, lecimy. Co jest? Co się tutaj... One się zestakowały, te dreamy. Ej, dawaj im teraz TNT na mo... Co jest? Ile ich tu...
O kurde!
Mam 3 serca ogólnie. Ej, nie idź do mnie.
Muszę tylko podejść.
Ej, nie, nie pójdę, nie idź do mnie. Ja mam na nich trapa.
Dobra, giną. Patrz na czat, patrz na czat. Uwaga!
No!
Wszystkich tu zabiłem.
I oddal się, oddal się od nich. Co ty? Co jest? Mam Dreama pod wodą. Co? No co ty? Co ty odwaliłeś?
Dobra, chodź, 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 wychodź, wychodź.
Ale bije, ale bitwa. Mam czterech.
Stary, jem złote jabłko. Ej, mało?
Ty masz trefa? Aha.
Nie, złoty, złoty, koks, złoty, kurde, refa, no refa.
No a złoty to ref.
No ta ref, no tak.
Gapla no masz, no gapa.
Dobra, a ich stary, ale nie mają takiego dobrego movementu jak ja.
No stary. Ej, dobra, trzeba ich bić od... Kurde, krowę bez...
Więc uciekłem im powoli. Mam pomysł, mam pomysł, sam. Jest, zabiję kilku od creepera. Dobra, dobra, GG, GG.
Creeper. Do mnie.
O stary, dobra.
Ale serio, oni 50 CPS-ów walą. Mam fokus na jednego.
No chłopie, jak chcę włączyć tarczę, to to wszystko słychać.
Oni rozwalają bambusy. O kurde, ale walka. Ej, oni mi w ogóle tarczy nie niszczą.
Muszę sobie zregenerować, dobra, oni nie będą tak dużo, więc zdążę zregenerować, dobra.
Fokus na jednego, dobra, udało się.
Pyk, pyk.
Dobra, ja muszę uciekać ogólnie.
Ja...
No to nie jest aż taki trudny.
Ej, chyba znowu gdzieś utknęli, bo mam tylko trzech, a było ich tu więcej. Dobra, zabiję ich.
Ej, tak szczerze wydawało mi się, że to będzie trudniejsze. Biją.
O stary! Ale nie, dobra, w sumie to nie jest aż tak mało serc, dobra, nieważne.
Co? Dobra, zabiłem. Okej, dobra. Kończymy z nimi. Jeden się zblokował u mnie w trapie.
Kordy podawaj.
Dobra, czekaj, bo zabijam ich.
Ja walczę z dwoma i nie umiem ich zabić, co jest?
Dobra, kolejny. Jest!
O, dwóch zabiłem, musimy się nie
Kolejny! Mam jednego!
Gdzie jesteś? Nie, czekaj, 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 nie zabijaj ich.
Jest! Ostatni został!
Dobra.
Więc jak widzicie, został nam ostatni łowca, ale na całe szczęście Tymonowi Jolo udało się go znaleźć. Więc czy udało mi się wygrać? Oglądajcie dalej.
O, jest, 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 jest. Biorę górę, biorę górę, biorę górę, biorę górę, biorę górę. Kurde, spadłem. Ej, mam 2 HP, 2 HP. Nie ma żadnej łódki.
Gdzie ty jesteś? Kordy dawaj, kordy, kordy.
Czekaj, czekaj. Stary, on tu jest. Ja nie mam nic do jedzenia.
Widzę go, widzę go! Lecę po niego. Content! Nara!
Stary, ja na tym pół serca go biję.
Jest!
Zabija! Ale dobra, jest!
Udało się!
Dobra, ci.
Wygraliśmy!
Dobra.
Dobra, udało się.
Jest.
Let's go! Zostawcie suba.